Używaliśmy prawo Kirchhoffa, używaliśmy metoda prądy oczkowe, a teraz używając superpozycji i spróbujemy rozwiązywać. Mamy dwa źródła, będziemy mieli dwa układy. Pierwszy V1 będzie działać sam i później V2 będzie działał sam i obliczymy prąd tu i dodajemy i normalnie możemy odzyskać, dokładnie odzyskać prąd całkowity. Dobrze, piszemy. Tu musimy obliczyć R zastępcze. R zastępcze to jest R1 plus R3 lub odwrotnie, zaczynamy od drugą stronę. Mamy R4 plus R5 są szeregowo. Później równoległe z R2 to jest drugi krok. I trzeci krok dodajemy R1 plus R3 i to jest RZ, to jest trzeci krok. Możemy nazywać tu R1 prym, to jest R4 plus R5, to jest 50 plus 60, 50 plus 60 to jest 110 ohmów. I teraz R2 prym, to jest R1 prym równoległe z R2 i to jest 110 razy 132 przez 242 i to jest 60 ohmów. To jest RZ teraz, to jest R2 prym plus R1 plus R3, to znaczy 60 plus 30 i plus 80 i to jest 170. Od tego możemy obliczyć I1 prym. I1 prym to jest V1 przez RZ, to jest 170 przez 170 to jest 1 amper. Od tego możemy obliczyć I2 prym i I3 prym. Dobrze, I2 prym używając dziennik prądu to jest R4 plus R5 przez R2 plus R5 plus R4 razy I1 prym i to jest 110 przez 242 i to jest 0,4545 amper. I 3 prym to jest R2 przez R2 plus R4 plus R5 razy I1 prym i to jest 132 przez 240 i to jest 0,5454 amper. Dobrze, idziemy do drugiego układ. RZ możemy obliczyć. RZ tu to jest R1 plus R3 są szeregowo, to jest pierwszy krok. Drugi krok równoległy z R2, drugi krok. Później dodajemy R4 plus R5, to jest trzeci krok i to jest RZ. To znaczy tak, obliczyliśmy dobrze. R1 prym to jest R1 plus R3. Ja myślę, RZ będzie ile? RZ jest 170, ja myślę, RZ to jest 170 ohmów. Możecie spróbować i od tego obliczymy i 3 sekund, to jest i 2 sekund i to jest i 1 2 prym, jeżeli tak możemy nazywać. I 3 sekund to jest prąd. Jest ujemny, popłynie tamtą stronę i możemy obliczyć go. To jest 85 minus 85 przez 170 to jest minus 0,5 amper. Dobrze, od tego możemy obliczyć I2, tak, który jest, płynie tamtą stronę, to znaczy będzie dodatnie, to znaczy to jest R1 plus R3 przez R1 plus R2 plus R3 razy I3 sekund, ale będzie dodatnie I2 prym, tak, ile obliczyliśmy, to jest 0,227 amper.
A I1 2 prym to jest R2 przez R1 plus R2 plus R3 jest ujemny razy I3 sekund i to jest ujemny i będzie minus 0, tak? 2, 2, 7, 2, 7, 2, 7 amper, tak? No dobrze. I teraz możemy obliczyć I1, to jest I1 prym plus I1 2 prym, to znaczy to jest 1 minus 0,272 7, to jest ile? To jest 0,77 amper, tak? Czy sprawdzę wynik. Nie, 0,727, przepraszam. 7, 2, 7, tak? To jest 1. Dobrze. A i 2 to jest I2 prym plus I2 2 prym. I2 prym obliczyliśmy 0,4545. I2 sekund to jest plus 0,227, tak? I to jest 0,6, około 0,68 amper. I od tego możemy obliczyć I3 też. I3 to jest I3 prym, który był dodatni, plus I3 2 prym, który jest ujemny. I3 prym to jest 0,5454 minus 0,5 i to jest 0,044 amper. Dobrze, to jest metoda superpozycji. I teraz idziemy do twierdzenia Thevenina. Co mamy robić? Twierdzenie Thevenina jest następującym. Czytam. Obliczenie obwodów metodą źródła zastępczego, które nazywa się metoda Thevenina, jest oparta na twierdzeniu Thevenina, zgodnie z którym dowolny aktywny Obwód liniowy można od strony wybranych dwóch zacisków AB, to znaczy cały układ tu, tak, zastąpić obwodem równoważnym złożonym z połączonego szeregowo jednego idealnego źródła napięcia i jednej rezystancji. To znaczy cały ten układ możemy zamienić go do tego układu zastępczego. I od AB mamy ten R2, który jest odbiornikiem. Dobrze. Napięcie zastępcze VTH jest równe napięciu, które wstąpi na zaciskach AB po odłączeniu odbiornika o rezystancji R2. To znaczy w stanie jałowym zacisków AB. Dobrze. Rezystancja RTH to jest równa rezystancja widzialnej zacisków AB po zwarciu wszystkich źródeł napięcia i rozwarciu wszystkich źródeł prądu. Mamy tylko źródło napięcia, zamienimy do zwarcia. I teraz obliczymy VTH i RTH. VTH możemy pisać prawo Kirchhoffa. VTH to jest V1 plus spadki napięcia tu, R1 plus jakie rezystencje tu, R3, przepraszam, R3 razy I1. A VTH to jest to minus, przepraszam, minus, dobrze, V1 to jest 170, tak? A I1 możemy obliczyć, V1 to jest V1 minus V2, prąd, który płynie tu, I1, to jest to minus to przez wszystkich tych rezystorów R1 plus R3 plus R4 plus R5 i to jest 170 minus 85 przez sumę tych rezystorów całą, to znaczy 30 plus 50 plus 60 plus 80 i 1 będzie równo 8, 5 przez 220 i to jest 0,386 amper. Od tego możemy obliczyć VTH. VTH to jest 170 minus R1 plus R2 to jest 110 razy 0,386 amper i to jest 170 minus to, to znaczy to jest 127,5 V. To jest VTH, tak? VTH. RTH to jest R1 plus R2 równoległe z R4 plus R5. Dobrze, i to jest, ma wynik jest, dobrze, R1 plus R2, ja muszę przypominać sobie, jakie wartość mają. R1 to jest 30, R, przepraszam, to jest R3, R3, tak, to jest 8 plus 80 i R4 to jest 50 plus 60 to jest 110 i to jest 110, tak? Równoległy, to jest połowę i połowę będzie 110 przez 2, to jest 50, RTH jest równa 55 ohmów. Od tego możemy obliczyć I2, to jest VTH przez RTH plus R2 i to jest 127,5 przez RTH 55 plus R2. R2 jest 132 i 2 powinno być, gdzie jest kalkulator? Powinno być ile? I2 powinno być, co? Ja wam powiem. I2. I2 obliczyliśmy wcześniej, to jest 0,6, 0,6, sprawdzicie 0,682 amper. I tyle miałem do powiedzenia. Rozwiązywaliśmy ten problem używając wszystkie metody i dziękuję bardzo.